Cześć, jestem Adrianna Zapała i wraz z Klaudią Pruchnicką i Klaudią Włodarczyk jesteśmy uczennicami Kolskiego Ekonomika. To dość mała, ale naprawdę fajna szkoła w województwie wielkopolskim. Przy pomocy pani Moniki Dudek stałyśmy się uczestniczkami Filmoteki Szkolnej, dzięki której mogłyśmy przekazać uczniom wiele informacji na temat seriali, filmów i premier. Prowadziłyśmy chętnie bloga, na którym zamieszczałyśmy relacje, na przykład obejrzane filmy czy klasowe oglądanie japońskich animacji. Znalazł się między innymi tam One Punch Man, który zaznajomił uczniów, czym jest anime. Wyszliśmy też poza teren medialny, dzieląc się z zainteresowanymi naszą wiedzą. Przeprowadziliśmy porównanie między dwoma serialami Skam a trzynaście powodów, na których temat uczniowie chętnie wyrażali swoje opinie. Przeprowadziłyśmy wszelakie ankiety, jak i pytaliśmy, jakie arcydzieła kinematografii lubią nasi rówieśnicy. Jaki jest twój ulubiony serial albo film?
Yy, Wesele.
Wesele? Tak. Dzięki projektowi mogliśmy poznać wiele ciekawych produkcji i zaznajomić się z zasadami kina. Cieszymy się, że mogłyśmy brać udział w tak fajnym projekcie.